Pytamy ludzi, ile jest płci.
Ile jest czego?
No. Płci.
No jak to dwie płci, płci są.
Tego terminu to pan użył.
Się skompromitował.
Twierdzą, że jest teraz 56 płci.
Są pijani, może, może nieroz, niedorozwinięci.
A. Naćpani.
Simsy na żywo.
Ja daję wolność.
Porozmawiamy? Żeby nie było, że Jarosław szuka kłopotu, to jakiś zacofany człowiek, to i ja wyszedłem na ulicę, słysząc wszędzie, że jest ileś tam płci, yy, zapytać o to, ile tych płci jest, żeby czegoś się nauczyć. Posłuchamy, co mają warszawiacy do powiedzenia.
Temacie.
Temat ciężki. Pytamy ludzi, ile jest płci.
W Polsce są dwie, ale tak naprawdę to tak, podobno w tym.
A gdzie indziej myśli pan, że jest więcej? Gdzie?
Gdzieś tam w Indiach czy coś podobno są trzy albo cztery.
To ile tam jest?
cztery.
A, a wie pan, że Facebook pozw- pozwala wybrać jedną z 56 płci? Pan.
To ja nie miałem tak.
Nie?
Jak się logowałem na Facebooka, miałem tak, gdzieś y, 15 lat temu.
To pan jeszcze w starych czasach się logował. A teraz może pan sobie zmienić na to, że jest pan krokodylem na przykład. Co pan na ten temat myśli w ogóle, że, że niektórzy twierdzą, że jest tak dużo płci. Nie tylko kobieta i mężczyzna, ewentualnie jakiś obojniak, ale jakieś dziwolągi inne.
No, jak głupie pytanie, to głupio odpowiadam, bez sensu.
Bez sensu. Dobra, dziękuję. Y, Czy pani wie, ile jest płci?
Nie, to jest dla mnie ciężki temat, nie?
Dla mnie też ciężki temat, ale ja słyszę, że jest 56 i się dwie.
nie ja nie ogarniam. Ogólnie są dwie. Jest kobieta, jest mężczyzna.
Pani jest tradycyjna tak.
Tak.
Ja też jestem taki tradycyjny, ale niektórzy, ale niektórzy twierdzą, że jest 56.
Jestem bardzo tradycyjna. Nie, ja nie ogarniam tego. Nie, jest, są dwie.
Są dwie.
Jest kobieta, jest mężczyzna.
A pani jakiej jest płci?
Ja jestem kobietą.
Pani jest pani płci.
Tak, jestem swojej płci.
Dobra. Pani jest swojej płci. Dobra, bardzo pani dziękuję. Drogi widzu, jeżeli podoba Ci się ten kanał, chcesz, żebym go dalej prowadził, chcesz mnie jakoś wspomóc, możesz postawić mi po prostu zwykłą kawę. Link znajdziesz w pierwszym komentarzu. Proszę pana, bo my takie sądy robimy. Dzisiaj się pytamy ludzi, czy pan wie, ile jest na świecie płci?
No jak to dwie płci, płci są.
A to pan taki jest troszeczkę nie, nie, nienowoczesny, bo teraz mówią, że jest 56.
Nie, mnie, tak, to nie sobie mówią bzdury takie, ale wie pan.
I myśli pan, że kłamią? Bo pan jakiej jest płci?
Taki, jaki się urodziłem, tak samo jak i pan.
Czyli jest pan cis, oni też mają na to określenie. Pan jest cisgender, cis male.
Nie wiem, mnie to nie, mnie to nie interesuje, wie pan, te wszystkie bzdury, które mówią, to mam w nosie to.
A po co oni to mówią? Po co oni tworzą te płcie?
Żeby lasować ludziom mózg.
O, dobra, dziękuję bardzo.
No, bo to jest tylko po to.
Jasne.
Nie mają innych tematów, to trzeba zwalić na jakieś takie pierdoły, które z zachodu przychodzą.
I że no od zachodu właśnie, to wszystko, nowoczesność przychodzi z zachodu.
No z zachodu wszystko. A nowoczesność, wie pan, w cudzysłowie.
W cudzysłowie. Tak, dobra, <laughs> dziękuję.
Miłego dnia.
Nawzajem. Takie trudne.
Słucham.
Pytamy dzisiaj ludzi, jaki pan wielki. Yy, ile ma pan wzrostu?
2,5.
Dwa pięć o w mordę. Koszyku, koszykarz.
Tak jest.
O, zgadzam. Dobra, pan mi powie.
M, e, Gra pan w męskiej czy damskiej koszykówce?
Tak.
Dlaczego, dlaczego o to pytam? Bo ja pytam się, ile jest płci.
Ile jest płci?
Tak. Jakiej jest pan płci?
Wie pan co? Nie, nie mi to oceniać, ale słyszałem kiedyś takie powiedzenie, że kiedy archeologowie nas odkopią, wtedy określą, czy, czy jest to płeć męska, czy damska. Wtedy już.
Dopiero po śmierci już archeologowie.
Tak jest. Nie, nie mi to oceniać, jakby każdy ma swoje, każdy może, każdy może myśleć, co chce.
A w sumie, w sumie ma pan rację, bo jak odkrywają archeologowie jakieś stare szczątki, to nigdy nie odkrywają, że to jest jedna z 56 płci, tylko albo męski osobnik, albo żeński.
Dokładnie.
Dobra, dziękuję bardzo. A pani? Pani jak uważa?
Nie, dziękuję.
Ile jest płci? Pani też gra w koszykówkę?
Według, tak.
No pani jak na kobietę to też wysoka. No.
Dziękuję.
Dobra, dziękuję bardzo. A gracie w jednej drużynie? Nawzajem. Bo pytam, ale to nie chodzi o to, czy skąd pan jest, yy, bo nie warszawski sondaż, tylko ile jest płci?
Nie, ja, ja wie pan, nie, nawet nie stąd jestem w ogóle.
Takie pytanie, bo to coraz płci, bo takie, tak, bo coraz więcej, coraz częściej jest to podważane.
Nie, trzy, trzy.
Trzy. To jaka jest trzecia?
No to najgorsza. Ta, na którą sobie pozwalają. To jest ta właśnie, na którą sobie pozwalają.
Dobra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, dziękuję bardzo. Krótkie, ale trudne. Czy panowie się orientują, ile jest płci?
O, to... Yy, z tego co uczono, dwie podobno.
Tak. Tego co uczono. A teraz?
Albo trzy, przepraszam, jeszcze jest nijaki jak.
No teraz mówią o tych obo obojniakach jakichś, tak?
Mhm.
Ale to, to, no tak, dobra, okej.
Interpłciowe jest.
Tak, o, o, to, to, to czwarta.
No tak.
To jeszcze pewnie by wymienił z pięć.
A jest, są jeszcze gender fluidy jakieś.
No tak.
Nie, Facebook pozwala na 56 zaznaczenia sobie płci.
No właśnie, no.
No i jak panowie się do tego odnosicie?
No ja wybiorę, ja wybiorę.
Jak się pan, jak się pan, y, czy pan jest panem, czy pan jest,
Ja mi się wydaje, że jestem panem, tak?
tak, cis panem?
A co reszcie się wydaje, to mnie już nie interesuje trochę, nie?
A jeśli ktoś się czuje kobietą, no to jest kobietą, tak? Jeśli...
Ale to kobieta, to, to i tak nadal, nadal mamy dwie płcie, ale tu chodzi o to, że twierdzą niektórzy, że jest 56 płci.
No nie wiem, no ja, się- ja się z tym nie...
Ci, ci, ci niebinarni, to, to jest jakieś podziały tam, na, taki, siaki.
nie...
Biologia poszła za daleko, tak?
Ale niebinarność to nie chodzi o płeć chyba, z tego co wiem.
Ewolucja.
Bardziej chodzi o binarny podział.
No wie pan, jeżeli na Facebooku pozwalają wybrać sobie w, w kategorii płeć jakieś, na przykład już male to female, to znaczy, że ktoś jest jakieś pomiędzy płciami, tak?
Eee,
Przechodzi sobie, czyli już to zaznaczają jakoś w trakcie przemiany.
Może być w trakcie przemiany. Może być.
Nie wiadomo jaka przemiana się, ucięcia albo do szycia, tak, tak.
Ucięcia albo doszycia. Doszycia. Zgadza się. No różnie może być, no.
Ale wierzycie w takie podziały, że w ogóle tak jest, czy to jest sztuczne jakiś wymysł?
Si- Simsy na żywo.
Simsy na żywo.
Simsy na żywo, no. Chyba tak.
Wie pan, no.
Eee, czy wierzymy? To nie ma co wierzyć, no. Takie są czasy
Trudno powiedzieć, no.
To, oni mówią, że to nauka.
szalone. A to może z innych książek się uczyli.
Prędzej, prędzej, prędzej czy później się dowiemy, jak, jak w przyszłości.
Może tak.
Co
Amerykańscy.
Jak zajdzie, jak zajdzie w ciążę, to jednak będziemy wiedzieli, kto to.
będzie.
To właśnie, ja, to może być.
Ale z mężczyznami gorzej.
Ale
A już są badania na, na ten temat, żeby mężczyzna mógł zajść w ciążę. Znaczy w sensie osoby, osoba transpłciowa.
I, i, i wtedy jakiej on będzie płci? Jakiej on będzie płci? A tra, te, mężczyzna w ciąży, normalna sprawa.
mężczyzna w ciąży. Tak.
No tak.
Jasne.
Bo to chodzi o przeszczep,
Takie czasy.
Takie czasy.
o przeszczep, o to chodzi o przeszczep macicy, z tego co wiem.
O!
Przeszczep macicy.
No.
Bardzo ciekawe. I amputację jąder.
To nie.
Czy też może on wtedy równocześnie sam sobie.
Sam sobie. No są takie organizmy
Trzeba mieć
A nie wiem, nie wiem, nie
chyba, co nie?
długiego.
wiem.
Nie ma takich organizmów?
Znaczy wie pan, medycy, medycyna idzie do przodu cały czas, więc gdybyśmy nie mieli medycyny
Trzeba mieć długi ten interes. Rozumiem.
I trzeba od...
takiej jak teraz, to byśmy cały czas chorowali na różne...
A myśleliście kiedyś, myśleli, tak, to zapewne, zapewne.
Nie, nie, ży, nie żylibyśmy ponad 80 lat.
Trzeba odciążyć kobiety z tego obowiązku.
Zapewne, to zapewne. Są, pa- a, a, my- a myśleliście kiedyś o zmianie płci?
Ja osobiście nie.
A pan?
Też nie.
Dlaczego? Dlaczego jesteście tacy, takimi wstecznikami, takimi zacofanymi ludźmi?
Ja jestem konserwatystą. Tak jest.
Konserwatystą pan jest.
Z domu wychowany,
Zacofanym konserwatystą.
Nie wiem, ja się czuję mężczyzną, więc wie pan, to
zacofanym jestem, zaściankowcem.
Mhm.
nie, nie, nie potrzebuję zmiany płci.
A jak się poczuję kobietą?
Mhm.
To może głos?
A kto wie, może.
Nie wiadomo.
Kto wie, kto wie. Dobra, dziękuję panu bardzo.
Z samej ciekawości, z samej ciekawości by się
Dziękujemy.
Same ciekawość, jak to jest być pasywnym.
to zrobiło.
Wiadomo.
Ale to można i po męsku.
Można.
Można.
A dzisiaj pytamy, ile jest płci?
Proszę pana, dla mnie jedna.
Jedna tylko?
Tak.
Jaka?
Kobieta i mężczyzna.
No to dwie płcie. No pani powiedziała, jest jedna.
No to dwie.
No widzi pani, to dwie. Dobra, i jest pani taka twarda w tym przekonaniu, bo, bo niektórzy twierdzą, że jest teraz 56 płci.
Tak. To niech sobie twierdzą.
Niech sobie twierdzą.
Każdy ma prawo do swojego zdania.
Jasne, dziękuję pani bardzo. Proszę panią, pytamy dzisiaj o taką rzecz, która rozpala społeczeństwa, zwłaszcza Zachodu, ale i Polski, czyli o to, ile jest płci, jak pani sądzi?
Mhm. Jak ja sądzę?
No.
Ja daję wolność.
Mhm.
Niech każdy sobie tak robi, jak mu się podoba.
Ale czy to nauka, no wiem, ale mamy szkołę, która ma uczyć co, że ile jest płci, że ka- ile się komu podoba?
Nie, wie pan, wie pan, wie pan. Moje zdanie jest takie, a każdy może mieć swoje własne zdanie.
Dobrze, okej, dziękuję pani. Czy pani się orientuje, ile jest płci?
No według mnie powinno być dwie.
A niektórzy mówią, że jest więcej, że jest 56.
A no to możliwe, bo może są, może są pijani, może, może nieroz, niedorozwinięci.
Możliwe, myśli pani, że to jest? A, naćpani, niedorozwinięci.
No bo wiesz, wie pan, że wiem, że jest dwie. Ja to uznaję.
Dwie. Tak.
A co inni uznają, to trudno jest mi powiedzieć.
Jak wytrzeźwieją, mogą co innego uznawać. To też prawda.
Oczywiście. W zależności od tego, ile dostaną pieniędzy, może, może to im się opłaca.
Dziękuję pani bardzo. Jakie granty dostaną, to tyle płci wymyślą.
Teraz, teraz ludzie tak robią, niestety, proszę pana.
Tak.
Wszystko się robi za pieniądze.
Wszystko się robi za pieniądze. Jasne. Dobra, dziękuję bardzo. Ile jest płci?
Ile co?
Płci ile jest?
Płci. W sensie, no,
Tak.
Bo, bo wie pan, że są teraz takie y, nowoczesne teorie, które na przykład mówią, że jest 56 płci.
Okej.
A, a pan uważa, że to ile ich jest?
E, Wie pan co? Nie będę się wypowiadał na to, na to pytanie, bo to wszystko, e, to wszystko zależy od tego.
Nie chce się pan określić. Wszystko jest fluid.
Nie, to pan zadaje pytania z, od razu z, z, z jakąś taką odpowiedzią, e,
Mm, Tak, tak, tak. No, no bo pytam, no bo od czego zależy? To od czego zależy? Dobra, to od czego zależy wszystko?
e, ale o jakich płciach mówimy?
No ja właśnie się pytam, no bo.
Kulturowych czy biologicznych?
No ale ja nie, nie wiem, ja znam tylko biologiczne, ale to reszta.
Aha, no to widzicie, jeśli pan zna, ty, jeśli pan zna tylko tyle, no to.
No, a- a pan uważa, że są jakieś kulturowe. Ja słyszałem, no ale to są bzdury. Ja- Pan to potwierdza.
Ale, aha, no widzi pan, pan że mówi o bzdurach, zadając pytanie osobie na ulicy.
Dla mnie, ale, ale niech pan opowie o tym. Pan ma pan coś na powiedzenia? Co to znaczy płeć kulturowa?
Nie, nie, no bo to, to jest źle zadawane pytanie.
Co to znaczy płeć kulturowa? Co to jest znaczy płeć kulturowa?
To jest źle zadane pytanie.
Ale no, co to znaczy?
Ale od początku pan źle zadaje pytanie, więc już jakby tam.
Dlaczego? No ile jest płci? No pytam się.
Kulturowych czy biologicznych?
No dobrze, wszystkich. Łącznie, łącznie, łącznie i biologiczne i tego, niech pan powie.
Kulturowych czy biologicznych? Ale nie, kulturowych czy biologicznych?
Niech pan nie połączy. Dobra, e, kulturowych, ile?
Kulturowych? No, w zależności od tego, jak ktoś tam czuje tą swoją tożsamość.
Mm, Tak, jak ktoś się czuje telewizorem, inny żyrandolem, okej, ale y, no bo to, to, wie pan, jest, są ludzie, którzy kochają żyrandole.
Ale mówimy o płci, czy mówimy o przedmiotach?
Taka pani chciała na przykład w Niemczech, żeby pozwolono jej na ślub.
Ale, co, ale czego ma pan, ale, ale, ale co mnie obchodzi jakaś pani w Niemczech?
No, no, no dobra, no, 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 pana, no dobra, a ile jest biologicznych, niech pan powie.
No. No, ile jest biologicznych? To właściwie są dwie.
Żeby ktoś wytłumaczył to, w co wierzy. No i pan, czy pan może wytłumaczyć, co to jest płeć kulturowa?
Kulturowe. Pan co, jakby idę dalej i nie chcę mi się tutaj dłużej rozmawiać, natomiast może pan sprawdzić, e, jakby.
No. Ale nie, ja pana pytam, no, a nie sprawdzić. To, co jest według pana płcią kulturową?
Okej.
Bo pan to wymienił, więc pan w to wierzy, że jest taka płeć.
Ja- Jakby, znaczy,
To proszę mi wytłumaczyć, co to jest płeć kulturowa?
to jest jakby e, temat na dłuższą rozmowę, to po pierwsze. Więc nie, nie.
Nie, może pan, jakby, jakby pan naprawdę wiedział, to pan by krótko odpowiedział.
Nie, jakby pan naprawdę wiedział, to by pan nie zadawał też takich pytań na ulicy.
Nie, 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 nie.
No, oczywiście.
Ja? Dlaczego nie, no?
No tak.
No dobra, no zadaję pytanie.
No tak, no.
Pan powiedział, pan się zapytał, pan mnie zapytał, czy biologicznych, czy kulturowych, ale nie, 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 moment.
Że, ale pan, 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 pan e, e, łapie ludzi, nie, pan ludzi, e, łapie ludzi na ulicy i zadaje im jakieś pytanie e, z, ze swoją, że tak powiem, e, teorią i swoim zdaniem na ten temat.
Tak. No bo każdy, każdy ma swoje poglądy.
I, i, też ma, I też ma pan, e, musi pan wiedzieć, że jest pan osobą, która tutaj przychodzi jakby przygotowana w tym sensie, że chce pan rozmawiać na dany temat. Natomiast wyłapuje, pan- wyłapuje pan ludzi na ulicy, którzy mają swoje inne różne sprawy, mają poglądy na, na większość różnych, e, różnych kwestii, natomiast nie muszą z rękawa sypać e, odpowiedziami, ale nie, ja nie sypię, pan, pan nie, no, ale pan, ale to ja mam, no nie, to pan, e, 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 ja, ja bym, ja- to niech pan sobie sprawdzi, to niech pan sobie sprawdzi w internecie.
No ale pan sypie z rękawa. Pan zapytał, pan, ja, pan mi zadał pytanie biologiczną czy kulturową. To ja się pytam, co to jest ta kulturowa, bo pan, pan się o to zapytał. No ale no pan powiedział mi.
Ale to pan, ale ja nie muszę znać, ale ja nie muszę znać, ale ja użyłem, ale ja również nie, nie muszę słownikowo, ja nie muszę słownikowo odpowiedzieć o dokładnie, dokładnie.
To niech pan wytłumaczy. Ale pan użył terminu, to czyli pan używa terminu, którego pan nie rozumie? Nie musi. Oczywiście, że nic pan nie musi. Nie musi pan nic. Ale pan użył tego terminu, więc myślę, że ze zrozumieniem.
Ale pan, a, a pan też y, ten temat podtrzymał.
Jak powstrzymał?
No w sensie też pan y, zapyt, pyta się o płeć kulturową. To pan jak to widzi?
No tak, no bo pan o niej, pan o, o niej powiedział, no.
Pan jak to, pan jak to widzi? Pa, ale pan też o nie mówił.
To pytam się, bo ja tylko słyszałem o biologicznych.
Okej, no to jak pan nie, no to słyszał, no to nie chciałbym, żeby pan się tak to niech pan żyje nadal w tym świecie.
No, no to słucham, co to jest? Co to jest ta kulturowa? Pan, a pan unika
Nie, ja nie unikam odpowiedzi.
No to proszę powiedzieć, co to jest płeć kulturowa?
Ja nie, ja nie, ja generalnie nie, nie, nie chcę nad, że tak powiem, dłużej rozmawiać z panem, bo od początku były pytania.
Bo boi się pan, że się pan skompromituje.
Nie, tam to pan, to pan. Proszę pana, nie, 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 to, to pan się skompromitował, zadając skan.
No tak, co to jest płeć kulturowa? Pan użył tego terminu, nie ja.
Pan się skompromitował.
Ale ja nie użyłem tego terminu, to pan użył.
Pan się skompromitował, zadając tendencyjne pytanie na sam początek.
Czy ile jest płci?
Bo jeżeli się, bo jeżeli, yy, bo jeżeli się, to nie było tendencyjne pytanie, natomiast było kolejne tendencyjne pytanie w kwestii nowoczesności, z przyśmiewczym sposobem tego odpowiedzenia.
To jest tendencyjne pytanie? Czy to jest tendencyjne pytanie? Mhm. Mhm.
Więc jeżeli pan zadaje takie pytanie e, ludziom, na początku, mając swój, e, swój, e, swoje zdanie na dany temat, to pan się kompromituje jako dziennikarz, czy jako osoba zadająca pytanie.
Nieprawda. Nieprawda, ja się z panem nie zgadzam.
Prawda, prawda, no ale ja się, no ale no widzę, no to bardzo dobrze, że się nie zgadzamy, bardzo dobrze, że się nie zgadzamy, bo jako społeczeństwo musimy się nie zgadzać, żeby e, progres szedł naprzód.
Wie pan, nadal, co to jest płeć kulturowa? No, ale przejdźmy do meritum. Przejdźmy do meritum. Co to jest płeć kulturowa? No i pan sobie wygoogla i mi pan powie, no.
No to pan sobie wygoogla.
Ale to pan użył tego terminu.
Ale to, ale to pan zadaje pytanie, ale pan, ale to pan ma telefon komórkowy, pan zadaje pytanie ludziom na ulicy.
To pan używa słów, których pan nie rozumie. Pan nie, ale ja, ja ludziom, gdybym, to bym gadał z telefonem, a ja gadam z panem.
Ale pan, ale, ale to, no ale widzi pan, no ale ja już skończyłem pana rozmowę.
No ale no, nadal pan gada.
No właśnie, więc może pan sobie sam, sam sprawdzić, przeczytać na głos przed tą kamerą i, i przeczytać i, i stwierdzić, i pan, i pan, i pan, i opowie na koniec, i pan o widzisz, kolejna tendencyjna odpowiedź, kolejna tendencyjna, ale ja nie muszę odpowiedzieć, mogę wiedzieć, a nie muszę odpowiadać.
No, dobrze, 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 dobrze. A pan nie, bo pan nie wie, bo pan nie wie, bo pan nie wie. No, no to proszę odpowiedzieć. No nie musi pan, zwłaszcza jak pan nie wie.
Nie. Bo absolutnie.
To po co pan używa terminów, których pan nie chce wytłumaczyć?
Ale, ale po to, a po co pan zadaje dodatkowe pytanie?
No bo, no bo pan użył tego terminu, to ja dopytuję.
No bo, ale, no ale pan zadał pytanie na, na pierwsze pytanie na temat, na temat elementu e, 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 dyskusji, którą tam tutaj prowadzi. Więc e, do momentu, do momentu, no to nie zrozumieliśmy się.
Wie pan, nie zrozumiemy się, nie zrozumiemy się, nie zrozumiemy się, nie zrozumiemy się.
Na szczęście jako społeczeństwo możemy mieć dużo różnych e, zdań i dzięki temu e, idziemy gdzieś.
Tak, tak, tak. Zdań, ale trzeba je uzasadniać, a pan nie chce uzasadnić.
Ale z drugiej strony, ale pan nie chce uzasadnić również, e, dlaczego pan nie chce sprawdzić tego, e, co pan wie i słyszał na telefonie.
Bo ja mam pana, który mi to poinformował, to pan mi powie.
Nie, ja nie, no tak jak, jak mówiłem na początku, jeśli ja idę na ulicę, ja nie muszę znać i, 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 i puszczać takich elementów, że tak powiem, ale, ale no to ale posługujemy się wszyscy tym te, te, elementem, no nie wiem, e, fizyki kwantowej i nie musimy wiedzieć.
No nie musi pan, ale, ale pan się posługuje tym terminem. Mówimy i nie wiemy, co mówimy? O, jedno pytanko.
Eh, já nemluvím polsky.
Proszę panią, ja dzisiaj pytam. Nie mówi pani polski. A po jakiemu pani mówi?
Česky.
Po czeski.
A anglicky.
Angielski, ale ja panią rozumiem, jak pani mówi czeski.
Rozumíte česky?
Rozumiem, o, rozumiem czeski. To, to bo, bo wie pani, ja dzisiaj pytam, pani mnie rozumie?
Mhm.
Pani rozumie. O widzi pani, gadamy słowiańskie języki, nie? Y, Niech pani, bo ja pytam ludzi dzisiaj, ile jest płci? Y, Płeć, mm, gender.
Aha.
Ile jest? Czy tylko kobieta i mężczyzna, czy jest ich, jak twierdzi Facebook, 56?
Kolik jich je?
Tak, kolegi jest. Jak pani myśli? Jak wy dumajecie, czy tam rozumiecie?
Uh, myslím, že rozumím, ale nedumám.
Mhm. Nie dumać.
Nedumám nad genderem.
Nie, nie. Ale wie pani czy nie, ile jest płci?
Nevím.
Tych s- seks, y, no, no.
No, no, no. Nevím.
Nie wie pani.
Nevím.
A nie tylko dwie? Kobieta, mężczyzna. Czy jeszcze więcej jest?
Lidi chtějí mít i gendry mezi tím, mezi těma dvěma a mně to je jedno, takže ať jich je kolik chce.
Okej. Okej. Wspaniał. Spasiba. Panowie, jak myślicie, ile jest płci?
Ile jest czego?
No, płci.
A co to jest?
Bo teraz mówią, że, bo dotychczas mówiło się, że jest kobieta i mężczyzna, a teraz mówią, że jest 56.
No.
Czy pan słyszał o tym?
56? Nie.
Nie. I co pan na to?
Nie wiem.
Myśli pan, że to prawda, że jest 56 płci?
No według Biblii i religii różnych wyznań, no to są dwie.
No.
E, je- Tak jak się mówi, o, jest Adam i Ewa, tak?
No.
Czyli matka i ojciec, więc ja uważam, że są dwie, tak?
Dwie. A pan ile uważa, że jest?
Chyba to samo.
Tacy konserwatywni jesteście.
Chyba Raszyka.
Raczej.
Co to za telewizja?
Słucham?
Co, co to za telewizja?
A to jest e, blog taki.
Jaki?
Jarosław szuka kłopotów, mój osobisty blog na YouTubie.
Szukasz pan kłopotów?
Szukam kłopotów.
Jakich?
No takich, to kłopotliwe pytania zadaję, tak jak teraz.
Ale wiesz pan, że nawet nie umiałbym panu odpowiedzieć na to.
Nie umiałby pan. Bo pan jest niedouczony.
No nie.
Bo jakby pan czytał te wszystkie feministyczne...
Kurczę, do szkoły nie chodziłem, no. Czort jasny, no.
No, o widzi pan, no, znaczy pan chodził do szkoły, ale pewnie do tej komunistycznej, a tam mówili, że są tylko dwie.
Do komunistycznej? Nie, no wie pan, no ja byłem, jestem 80 rocznik, no to, no to,
No. 80 jest pan rocznik. No to zaczął pan, to jeszcze była komuna.
no jeszcze tak, jeszcze tak, no, no wie pan, no.
7 lat pan, pan w 87. I panu włożono do głowy, że są dwie płcie, a ich jest 56, proszę pana.
Panie, ja mało co chodziłem do szkoły.
A pan jakiej jest płci?
Ja? Chyba fa- chłop.
Jak? Chłop.
Chyba chłop.
Chłop. No to jest, bo to jest kobieta, mężczyzna i chłop.
No tak.
To trzy są.
No tak. Jak kobieta, mężczyzna, a no tak, no i chłop.
No i chłop.
No wie pan, no ja ze wsi, no to po naszemu inaczej się mówiło się, a nie tego.
Dobra.
Ale og- polecam oglądać nogówkę, tam jest lepsze.
Dobra. Dzie- Dobra, dziękuję, ba- dziękuję.
Oni lepiej gadają na ten temat. To tam panu na pewno lepiej odpowiedzą nogówka.
Dobra, dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam nogówkę.
Nawzajem, wzajem, wzajemnie. A według Państwa, ile jest tych płci? Jak Państwo myślicie, jakiej sami jesteście płci? Piszcie o tym w komentarzu. Bo może 56 to jest bardzo dyskryminacyjne, może tych płci jest dużo więcej, a ukrywają to.